Wielbimy Cię, Panie Jezu, w tym najświętszym sakramencie ołtarza. Ty jesteś Bogiem z nami, Emmanuelem przychodzącym nieustannie. Jeszua, Bóg zbawia, ale też i Bóg uzdrawia. I z takim Bogiem mamy do czynienia, kiedy przychodzimy do Ciebie, kiedy poruszamy się zawsze w Twojej świętej obecności. Dlatego chcemy Cię adorować w tej naszej wspólnocie wojowników Maryi i rodzin. Chcemy Ci oddawać chwałę, bo powiedziałeś tuż przed wniebowstąpieniem: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I to się spełnia. Jesteś z nami. Jesteś w tym kawałku chleba, kiedy adorujemy Ciebie w tej monstrancji, także w naszych sercach, kiedy przyjęliśmy Ciebie w Komunii Świętej. Jesteś z nami. Jesteś pośród nas, jako Bóg zwycięski, Bóg przychodzący nas zbawić. Dlatego przyjmij nasze uwielbienie, Panie Jezu, bo jesteś tego godzien. Kiedy w wieczernikach naszych, nade wszystko w tych wieczernikach domowych, gdzie więcej czasu spędzamy, razem z Maryją przygotowujemy się na zesłanie Ducha Pocieszyciela. Tak powiedziałeś, żebyśmy trwali na modlitwie, żebyśmy nie odchodzili z Jerozolimy, ale żebyśmy oczekiwali przyjścia Pocieszyciela, Ducha Prawdy. On nas doprowadzi do całej prawdy. Jest to szczególny czas łaski. I także tutaj trwamy w tym wieczerniku na nowe wylanie Ducha Świętego, na wylanie Ducha Świętego na wojowników Maryi w Polsce i na całym świecie, na wylanie Ducha Pocieszyciela na nasze rodziny, żeby Duch Święty nas ożywił, żeby w nas było życie chrześcijańskie, mistyczne, charyzmatyczne, żeby nam się chciało żyć, żyć dla Twojej chwały i dla zbawienia ludzi. Dlatego przyjmij nasze uwielbienie, nasze bycie i trwanie przed Tobą, a to wszystko w Duchu Świętym przez niepokalane serce Maryi.